Jak to mówią ludzie, listy piszą, to trzeba odpowiadać. Oczywiście żartuję trochę. Niemniej jednak dzisiaj dostałem takiego maila, oczywiście jakich wiele, nie? Ale akurat dzisiaj dostałem maila od mojego partnera biznesowego w jednym z projektów i tak sobie pomyślałem właśnie, że to będzie dobry motyw, żeby nagrać wideo, bo odpiszę oczywiście mu tak na maila i wszystko się zgadza, ale może się okazać, albo nawet jestem przekonany, że ty też możesz mieć takie myślenie, tak? I takie przypuszczenia, takie po prostu czasami nastawienie. Skąd ja to wiem? No bo tak jak ci powiedziałem, zresztą pewnie wiesz, ponad 12 lat działam w networku, tak, w biznesie sieciowym i powiem tak, no nie wiem, czy dzisiaj jest coś takiego, co mnie zadziwi, co mnie po prostu jakby, co będę po prostu jakby taki zdumiony, tak? Ja wszystko już widziałem w swoim życiu, jeśli chodzi o ten biznes i to, co ty musisz też wiedzieć, to to, że wszystko zostało już wymyślone, wszystko zostało już zrobione, wszystko zostało już zaprojektowane. Ty, jeśli dzisiaj na przykład nie odnosisz rezultatów, jakich byś chciał, obojętnie w jakiej firmie. Ja będę mówił tu dzisiaj o konkretnym jakby przykładzie, chociaż będzie tytuł tego nagrania, dlaczego nie idziesz z kawą do kawiarni i czy lub z kosmetykami czy z perfumami do drogerii, tak? To będzie taki tytuł. Ale my dzisiaj sobie powiemy tu o branży akurat paliwowej i od razu wyprzedzam, jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć, jak można zarabiać na branży paliwowej. Dzisiaj jest to po prostu hot rynek, na oszczędzaniu paliwa i na tym, że po prostu możesz polecać innym oszczędzanie tego paliwa i sam na tym zarabiać. To gdzieś tam linki poniżej będziesz miał. Ale jakby wracając do tematu. Nieważne, czy to jest branża paliwowa, nieważne, czy to jest branża kosmetyczna, nieważne, czy to jest branża suplementacyjna, nie ma żadnego znaczenia, czy branża medyczna w ogóle, tak? Problemy, jakby to co musisz wiedzieć, tak? Jakby to jest, to są uniwersalne jakby wątpliwości. Pamiętaj, tak? Że tu nie ma znaczenia firma, tu nie ma znaczenia produkt czy usługa. Jakikolwiek projekt dzisiaj nie realizujesz, czy z jakąkolwiek firmą dzisiaj nie współpracujesz, on polega na tym, że potrzebujesz ludzi, a ludzie mają to do siebie, że w każdym z możliwych przypadków mają to samo myślenie. Te same problemy, te same wyzwania, te same przypuszczenia, te same wnioski, te same wątpliwości. Tak? To jest uniwersalna sprawa. Tak? To nie ma znaczenia. Nie? Niektórzy czasami tak mówią, no, byłem tutaj w tej firmie, powiedzmy suplementacyjnej, no okej, ale sobie tutaj myślę, że na przykład perfumy będą lepsze, tak? No bo suplementy to okej, ale perfum przecież używa każdy. <laughs> Też działałem w branży perfumeryjnej, też działałem w branży, powiedzmy, jakby zestawów, można powiedzieć, czy produktów pierwszej potrzeby i to nie ma żadnego znaczenia. Wszędzie jest to samo. Tak? Ale wracając do tematu. Jest takie pytanie. Oczywiście nie będę wymieniał imienia, nazwiska tego pana, tak? Ale jak będzie oglądał, no to będziesz wiedział, że to do ciebie i też będzie odpowiedź dla ciebie, ale myślę, że wszyscy z tego skorzystają. No i tutaj mnie pyta, Marcin, czy ty planujesz lub przynajmniej bierzesz pod uwagę zrobienie materiałów promocyjnych, reklamowych, online'owych, by pozyskiwać klientów do Gowi, tak? Czyli do tej firmy paliwowej. Jak jest z pozyskiwaniem partnerów MLM, to ty sam najlepiej wiesz, a pozyskiwanie klientów to inna para kaloszy. Oczywiście, że inna para, ale za chwilę powiem więcej, tak? Pozyskiwanie do MLM to jedno, a jeśli będzie się zyskiwało klientów, którzy tylko będą kupować, to przecież wzrost obrotów, zysków całej sieci i opcja dla partnerów na ewentualne szybsze dochody bądź jakiekolwiek pieniądze z tabletek. Gdy rozmawiałem z właścicielem firmy transportowej, który ma 11 tirów i pokazałem nagranie, to sam wiesz, jakie to są teksty i po MLM-ie zamknął się na argumenty. Jeśli natomiast zaczęłoby się rozmowę od pokazania korzyści zastosowania tabletek, pokazania korzyści wymiernych kwot, to zwiększałaby się szansa na zarejestrowanie człowieka firmy. Pytanie retoryczne, ile masz właścicieli firm transportowych w swojej sieci budujących marketing sieciowy? Ale może jednak oni mogliby być dobrymi klientami. By the way, Polska to wszak potęga transportowa w Europie. Poza tym najpierw klient, potem opcjonalnie partner do MLM, to jest też jakaś alternatywa. Do tego jednak potrzebne są zupełnie inny marketing, materiały, narzędzia. Jak ty to widzisz? Pozdrawiam. No właśnie. I pytanie jest jedno najpierw, tak? Sam sobie odpowiedz, jak masz ochotę, to odpowiedz to też w komentarzu. Czy tobie przez myśl nie przychodziły takie myśli, kiedy wchodziłeś na przykład do firmy z kosmetykami, do firmy kawowej na przykład, tak? Swego czasu działałem z firmą kawową, tylko i wyłącznie mieliśmy w asortymencie kawy i herbaty, tak? To tam pierwszym spostrzeżeniem partnerów było to, że on pójdzie do ludzi, którzy mają swoje kawiarnie. A mój mentor mówi, a co mnie obchodzi jego kawiarnia? <laughs> Mówi, w bloku czteropiętrowym jest więcej obrotu kawą w ciągu miesiąca niż w takiej kawiarni. Na konsumpcji własnej. To jest klucz. To jest jakby, to jakby wyjaśnia, już bym nie musiał więcej mówić, ale pociągnę to dalej, tak? Zobacz. Jeśli w ogóle tak, marketing sieciowy to jest obrót produktami poza siecią sklepową. Tak? Obrót produktami poza siecią sklepową, czyli jeśli otwierasz firmę sieciową, to jakby założenie twoje jest takie, że tego nie będzie w sklepach.
No bo jeśli byś miał produkt i chciał to wprowadzić do sklepów, no to nie potrzebowałbyś mnie, ciebie, innych partnerów, sieci, tylko zatrudniłbyś, nie wiem, albo marketingowców, albo przedstawicieli handlowych, albo zrobił reklamę na przykład gdzieś, tak, w branżowych jakichś, powiedzmy, magazynach, czy gdziekolwiek tam są te osoby, które prowadzą na przykład, powiedzmy, drogerię, tak? Miałbyś produkty drogeryjne i byś dotarł bezpośrednio do właścicieli drogerii. Oczywiście to się wiąże z wieloma rzeczami, przetargami, cudami, przepłaceniem, nadpłaceniem, łapówkami. <laughs> Jak się jakby nie będą chcieli przepuścić twojego produktu, to nie przepuszczą. I właśnie o to tu chodzi, że osoba, która otwiera biznes sieciowy, jakby z gruntu, tak, kieruje się w ten specyficzny kanał dystrybucji, którym jest marketing sieciowy. Czyli jakby wracając tutaj do tematu i stricte mówiąc o tych tabletkach, powiedzmy, paliwowych, tak? No to zobacz, firma się taka otwiera i jakby jeśli głównym ich celem jest zarabianie pieniędzy, tak? Głównym ich celem jest zarabianie pieniędzy, no to sami, tak? Tak układają swój marketing, czy zatrudniają odpowiednich ludzi, którzy zamiatają te wszystkie transportowe firmy, powiedzmy, tak, odpowiednio z nimi nawiązują relacje, odpowiednio z nimi gadają, mają po prostu bardzo dobry PR, mają bardzo dobry marketing, mają bardzo dobrych sprzedawców, bo tu już muszą być sprzedawcy z high level, z najwyższej półki, żeby pojechać do takiego właściciela, powiedzmy, 100 tirów, czy tam 1000 na przykład i tak dalej, tak? No i oni wtedy nie potrzebują nas. Mało tego, my wtedy nie zarabiamy, bo nie ma tam naszej roli. Tak? Czyli jakby założenie jest takie, tak, że biznes sieciowy trafia do zwykłego końcowego konsumenta, którym jest osoba fizyczna. Oczywiście, jeśli ona przy okazji prowadzi firmę, jest w stanie wdrożyć to u siebie w firmie na przykład, bo widzi w tym korzyści, to tak, tylko warunek jest taki, ta osoba, obojętnie czy ona jest właścicielem firmy czy nie, musi być tobie znana, musi mieć do ciebie zaufanie i dopiero wtedy skorzysta z tego produktu. Także rozumiesz sprawę? Nie ma znaczenia, jakie ty dasz korzyści tej osobie. Nie ma żadnego znaczenia. Dlaczego? Bo ona dzisiaj może skontaktować się z wieloma innymi firmami, które też mają takie na przykład tabletki do paliwa, bo są dzisiaj takie firmy. Może ty tego nie wiesz, ale są. Tak samo twoja suplementacyjna, oczywiście ona ma nazwę, jest unikalna, ale są inne, które mają też suplementy i są tańsze na przykład od twojej. Co wtedy?
I operujesz ceną. A operacja ceną to już jest sprzedaż, to już jest budowanie korzyści, rozwiewanie obiekcji, przepłacenie, nadpłacenie, tak? I to są już inne realia zupełnie, gdzie do tego 99% ludzi się nie nadaje. Rozumiesz? To, co ja na przykład robiłem, sprzedawałem kursy szybkiego czytania dla dzieci. 99% z Was, którzy oglądają teraz to nagranie, nie ma takiej możliwej, takiej opcji, żeby to sprzedać. Po prostu. I to nie chodzi o to, że ja mam jakieś nie wiadomo jakie umiejętności. Po prostu większość z nas nie jest sprzedawcami, nigdy nie będzie. Po prostu. Tak? Tyle. I znowu jednym przychodzi sprzedaż łatwiej, drugim ciężej. Jeśli chcesz się tego nauczyć, oczywiście, że się nauczysz, bo nie ma takiej dzisiaj umiejętności, której byś nie mógł posiąść. Ale biznes sieciowy mamy robić na skali. Mamy robić taką sytuację, że w twoim mieście wszyscy mają korzystać, oczywiście jak największa ilość. No, wiadomo, że wszyscy nie będą, nigdy tak nie jest, że wszyscy coś robią, ale masz się skupić, jak dotrzeć do jak największej liczby konsumentów w twoim gdzieś tam okręgu, obszarze, którzy mają konsumować na swoje własne potrzeby. Dlaczego? Bo konsumentem jest 100% ludzi, a sprzedawcami jest 1 do 2% ludzi. No to pytanie, na jakim rynku lepiej robić biznes? Na tym 100% czy na tym 1-2%? Ci od biznesu sieciowego wiedzą, że lepiej na tym 100% robić. I dlatego idą w ten model dystrybucji. Czyli jakby wracając do tematu. Jeśli ty znasz taką osobę, która prowadzi firmę, powiedzmy transportową, stricte mówimy tutaj o tym biznesie, i ona ma do ciebie zaufanie, no to ty mówisz, dobra, słuchaj, weź sobie sprawdź na takiego tira tam, nie wiem, 700-800 litrów, nie wiem, nawet się nie znam, wrzuć 7-8 tabletek, zobacz jak to lata, przetestuj 2-3 razy, tak, sam sprawdź, bo co ja ci będę gadał, tak? I wtedy będziemy mogli robić deal. Albo będziesz to brał na swoje tiry, albo ja jeszcze ci pokażę, jak po prostu możesz zarobić na innych twoich kumplach, którzy też prowadzą na przykład firmy transportowe i dzisiaj są twoją konkurencją, a ty będziesz mógł zarabiać na swojej własnej konkurencji, bo ty im pokażesz, jak mogą zaoszczędzać na paliwie, na przykład. Ale muszą być spełnione pewne warunki. On musi po pierwsze tobie ufać, to jest klucz, ciebie znać i do ciebie jako człowieka po prostu mieć zaufanie. Bo oboje, rozumiesz, że jeśli ja dzisiaj korzyści z tych tabletek sobie wypiszę i jestem sprzedawcą, to ja pójdę do tego człowieka i oczywiście pod kilkoma warunkami będę w stanie temu człowiekowi to sprzedać. Raz to sprzedać.
Ale jeśli on na przykład w pierwszym rzucie nie zobaczy rezultatów lub, nie wiem, coś mu się odwidzi, albo ktokolwiek później inny przyjdzie z jakąś inną ofertą, to może być tak, że ty miałeś dzisiaj klienta, a jutro już go nie będziesz miał. I to jest to niebezpieczeństwo, tak, w sprzedaży, że cały czas jest konkurencja, konkurencja. Teraz wyobraź sobie, jeśli on rozumie biznes, to kuma, że po pierwsze sam kupuje, oszczędza i jeszcze może polecić to swojej konkurencji i mieć te tabletki za darmo na cały miesiąc, czyli oszczędzać, za darmo oszczędzać i jeszcze zarabiać. Czyli reasumując, do każdego możesz iść z tym projektem, tylko że ta osoba musi rozumieć ten biznes w jakikolwiek sposób. Ale przede wszystkim musi ufać tobie. My działamy w biznesie zaufania, moi drodzy. I ty jesteś w stanie polecić wszystko, jeśli jesteś osobą godną zaufania, jesteś w jakiś sposób autorytetem lub umiesz stworzyć taką sytuację, żeby przekierować tą osobę do jakiegoś autorytetu. My tego uczymy, tak? Między innymi ja tego uczę w Akademii Proste, ale Niełatwe, teraz 3.0. Gdzieś tam będziesz miał linka poniżej. Może się jeszcze załapiesz na promocyjną cenę. Ja pokazuję, tak, jak w pewnym momencie, bo tutaj ten mój partner pisze, że z pozyskiwaniem partnerów biznesowych wiem, jak to jest. Ja wiem, jak to jest. Ja na przykład nie mam problemu z pozyskaniem partnerów biznesowych. Problem jest wtedy, i ja mam też to wyzwanie i ten problem, że ci ludzie nie potrafią później pozyskać nowych osób. To znaczy, może nie, że nie potrafią, tylko sparzyli się po pierwszym, po trzecim, po piątym odezwaniu się do człowieka, nie chcą, tak, z różnych powodów wykonać kroków, które są potrzebne do wykonania i nie są systematyczni. Czyli chcieliby tydzień, dwa, miesiąc, chociaż rzadko zdarza się, że ktoś miesiąc czasu, dzień w dzień wykonuje te zadania, które są do zrobienia. Rozumiesz? Paradoks sytuacji, że do roboty, do której idziesz, zawsze zarabiasz tam za mało, zawsze ledwo wiążesz koniec z końcem, tam przez 40 lat latasz, dzień w dzień, nie zastanawiasz się po co, ale latasz i robisz to samo cały czas. A tutaj, nie widząc po 2, 3, 5 dniach, po 7 dniach efektów, rezultatów, mówisz, nie, to nie dla mnie. To jest ten paradoks, tak? Czyli możesz iść z tym do każdego, nawet powinieneś, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sam będziesz wiedział, co masz w ręku. Będziesz przekonany, tak? Będziesz ekspertem, można powiedzieć, w tej dziedzinie, lub będziesz miał system, który pozwala na przekazanie, przekierowanie tej osoby do odpowiedniej osoby, żeby z nią na przykład pogadała. Tak? Ale nie możemy uciec, tak? Nigdy tak nie było i tak nie będzie, żeby klient był tylko zwykłym klientem. On będzie klientem, jeśli w jakikolwiek sposób będzie się utożsamiał z tym modelem biznesowym. Czyli nie będzie tak nigdy, że jeśli ktoś w ogóle nie cierpi MLM-u, w ogóle nie cierpi marketingu sieciowego, reaguje jak płachta na byka, to on od ciebie tego nie kupi. Po prostu zasady. Po prostu. Tak? Czyli wracając do tematu. Jeśli by to tak działało, że mamy kawę i musimy szukać dzisiaj kawiarni, bo w naszej głowie jest to, że tam będzie duży zbyt, tam będzie będą duże obroty, to robimy sobie kuku, bo jeśli tak miałoby to być, to firma, która wprowadza tą kawę, poszłaby do tych kawiarni, tam rozdystrybuowała, oczywiście w ramach możliwości. I byłoby po wszystkim. A to nie jest po to, żeby sprowadzić to na nas, czyli dać nam możliwości i teraz żebyśmy my latali i robili hurt. Czy możemy to zrobić? Lataj. Oczywiście, że tak. Ale nawet jeśli ty, mówię, jesteś dobrym sprzedawcą, bo ja dzisiaj jestem przekonany o tym, że jeśli zacząłbym jeździć po firmach transportowych, 9 na 10 jestem w stanie tam sprzedać ten produkt. Tylko co ja ci później powiem? Że ja mam doświadczenie w sprzedaży na przykład 20 lat i teraz ty, żeby jutro zacząć zarabiać z tego, musisz mieć takie doświadczenie 20 lat. To tak nie działa po prostu. Po prostu. Tak? My działamy w biznesie, który polega na tym, że dzisiaj bierzesz zwykłą osobę z ulicy i mówisz jej, zobacz, małpa widzi, małpa robi. Robisz to, to, to każdego dnia. To, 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 to. Trzy rzeczy na przykład, bo tego uczymy. I jeśli będziesz robił to systematycznie przez następne 12 miesięcy, nie patrząc na rezultaty, klapy na oczach i jazda, po roku czasu nie musisz już nic. Oczywiście znowu, czy będziesz milionerem? Nie! Ale będziesz miał przynajmniej tą wypłatę, którą masz dzisiaj w tej swojej robocie, której nie lubisz. Tylko warunek jest taki, 12 miesięcy, klapy na oczy, dzień w dzień, robienie cały czas tego samego, aż do usranej po prostu, nie że śmierci, ale aż do ścięcia białka. Po prostu i nawet się nie zastanawiasz, czy to ma sens, nie, tylko trzepiesz po prostu, robisz. Rozumiesz? Tak jak my na przykład na treningu mamy strzelanie na przykład w poprzeczkę. Po co strzelać w poprzeczkę? Przecież to ani gola nie ma, ani nic, tylko problem, bo ona jest wąska, cienka.
Ale musimy to robić na przykład, tak? Bo trener mówi i koniec, on widzi w tym głębszy sens. I tak samo tutaj. Tak? Czy jakby znowu, nigdy nie będzie takiej oferty dla klienta końcowego, który on na bazie korzyści, które tam są, po prostu weźmie produkt. Czy się zdarzą nieliczni, którzy wezmą? Tak. Oczywiście, że tak, ale z mojego doświadczenia wynika, bo to sprawdzałem, tak, zrobiłem sklep internetowy, chciałem sprzedawać suplementy, chciałem sprzedawać nawet pakiety medyczne, tak, docelowym klientom nie robić MLM. To nie działa. Po prostu. Ja bym też może sobie życzył, żeby to tak działało. Oczywiście, znowu, jeśli jesteś dobrym sprzedawcą, sprzedasz wszystko. Jak ja to mówię, od kondona po rakietę. Tylko że to nie jest biznes. To nie jest po prostu biznes. I tak jak powiedziałem, jeśli znasz i ktoś ufa ci, czy z kawiarni, czy z drogerii, czy ze stacji <laughs> paliwowej, czy z transportu, oczywiście, ale to ty idziesz do człowieka, a nie do firmy. Tak? Bo firma nie ma tu żadnego znaczenia. Ten człowiek musi z tobą rezonować. Tak? Czyli oczywiście można stworzyć taką ofertę, można wysyłać, tylko to będzie jeszcze mniejsza skuteczność niż jakbyś edukował człowieka w temacie biznesu. Bo ktoś kiedyś powiedział, że każda firma stanie się firmą edukacyjną lub przegra na rynku. I właśnie marketing sieciowy jest stricte tą branżą, która polega na edukacji, edukacji, edukacji. My edukujemy, my uczymy nauczycieli, jak mają uczyć nauczycieli, jak mają uczyć nauczycieli, jak mają uczyć nauczycieli. Nie klientów docelowych. To jest ten paradoks. I tak na koniec, no mam nadzieję, że odpowiedziałem, jak nie, to dawaj w komentarzu po prostu jakieś swoje info, jakiś feedback, to więcej na ten temat powiemy. Tak jak powiedziałem, linki przydatne do tego, co ja dzisiaj mówiłem, masz poniżej, czy powyżej, no, jak jesteś gdzieś na social mediach. A na koniec pozwól, że przytoczę, też nie będę z imienia i nazwiska, tylko po prostu przeleciało mi gdzieś tam na Facebooku dzisiaj taka zwierzenie, jak to powiedzieć, jak to powiedzieć? Nie zwierzenie, no taka historia, można powiedzieć, taka relacja, tak, z życia, z ostatnich powiedzmy 7 lat pewnej liderki marketingu sieciowego, taka rekomendacja w temacie marketingu sieciowego i chciałbym Ci to przeczytać, teraz Ci to puszczę, przeczytam i zobacz piękno marketingu sieciowego. To jest piękno marketingu sieciowego. Nie wymyślajmy, nie gońmy, nie zmieniajmy czegoś, co już jest po prostu sprawdzone. I trzeba się tylko trzymać tego, czego trzeba się trzymać.
I tego się po prostu nauczyć. Nie wymyślać. Tak? Bo ja wiem o tym, że mamy takie skłonności, a może to ja lepiej, a może ja bym zrobił tak, a może tam. Tylko że to zostało sprawdzone, rozumiesz? Branża marketingu sieciowego jest na świecie już ponad 70 lat i nic nowego nie wymyślimy. Nic. Oczywiście, czasami techniki pewne pozyskiwania ludzi się zmieniają, ja też cały czas zmieniam, ewoluuję i tak dalej, bo pewne rzeczy działają lepiej, pewne gorzej i tak dalej, pewne się duplikują, pewne się nie duplikują, mówiliśmy o tym wiele razy. Ale jest to sprawdzone. I jakby to było tak, że każdy przystępujący do sieci wymyśla swoje, to byśmy dzisiaj nie mieli McDonaldów na świecie, tak? Bo każdy by, okej, mówi, dobra, takiego hamburgera to jestem w stanie zrobić, tak? I na początku tak było, jakbyś poczytał sobie, kiedyś o tym wspominałem, powstanie McDonalda, książkę, zresztą Mac Imperium, polecam film, to tam było pokazane, tak, że na początku właśnie chciał każdy na swoje kopyto ładować. I nie było z tego biznesu. To musi być po prostu, jeśli ty na swoją małą skalę czujesz się dobrym sprzedawcą, nikt ci nie zabroni. Od ciebie zaczyna się ten biznes i ty możesz robić z tym biznesem co chcesz. Ty możesz stać na straganie, ty możesz po prostu, wiesz, jeździć od domu do domu, cokolwiek. Niemniej jednak nie będzie to duplikowalne, bo 99% ludzi nie jest w stanie tego zrobić. A co jest w stanie zrobić, to to, żeby kupić dla siebie, skonsumować, sprawdzić i pokazać innym, jak mają zrobić to samo. To jest pewne. A teraz zapraszam Cię, posłuchaj, może Ty też się utożsamisz z tym, co ta pani tutaj napisała. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć, cześć.
Ten post będzie długi, ale zdecydowanie jest jednym z najważniejszych w moim życiu. Mam 45 lat, 7 lat temu zmieniłam swoje zawodowe życie. Większość mojego ówczesnego otoczenia pukała się w głowę. Podjęłam ryzyko, którego jak się potem okazało nie było. Pojawił się za to nowy zawód, nowa branża i konieczność odrzucenia starych nawyków i zmielenia wybujałego ego na pył. Pierwsze lata były istną sinusoidą, góra-dół. 3 lata temu nastąpił przełom, kiedy narodziła się nowa Karolina. Automatycznie zaczęli pojawiać się wokół wyjątkowi ludzie. W ślad za tym rosnąca struktura, coraz wyższe obroty i dochody. Nagle w zaledwie 3 lata, tak pokazuje system, wypracowałam $1 000 000 dochodu. Tak sobie myślę, jaki inny biznes, jaka inna legalna praca daje takie możliwości. Średni dochód Polaka według danych z internetu to 4249 zł netto, co oznacza 88 lat pracy, by zarobić swój $1 000 000. Tym samym większość Polaków nie zarobi takich pieniędzy, bo średnio pracujemy 40 lub 45 lat. Takie są fakty. Nie znam innej profesji, która dawałaby takie możliwości ludziom, nie ograniczając nikogo poprzez płeć, wykształcenie czy miejsce zamieszkania. Co jest konieczne, by osiągnąć sukces poza pracą i zaangażowaniem, konsekwencją, myślę, że ogromnie ważne jest wsparcie otoczenia. No i oczywiście tutaj są podziękowania i tak dalej. To zakryję, bo nie chciałbym, żeby Żeby tutaj wychodziło, o kim tu jest mowa, tak? W każdym razie $1 000 000 w 3 lata, tak? Co by było, jakbyś wypracował 10% z tego? Co by było, jakbyś wypracował 20% z tego, tak? Co by było, jakby dodatkowe 4200 przychodziło ci niezależnie od czasu? To jest właśnie piękno tej profesji. Nie komplikujmy, róbmy tak, jak książka pisze. Pozdrawiam. Cześć, cześć.